Podczas uroczystości pogrzebowych papieża Franciszka w Watykanie stylizacje Donalda Trumpa i księcia Williama wywołały falę krytyki. Media i eksperci analizują ich modowe wybory. Czy ponadczasowy czarny garnitur rzeczywiście był obowiązkowy? Dowiedz się, jakie były kulisy tej modowej kontrowersji. Donald Trump znalazł się w centrum gorącej krytyki po uroczystościach pogrzebowych papieża Franciszka, które odbyły się w Watykanie. Jego wybór ubioru stał się przedmiotem kontrowersji i szerokiej debaty. Warto zauważyć, że nie tylko on spotkał się z negatywnymi opiniami, bowiem eksperci zwrócili również uwagę na księcia Williama, nie pozostawiając miejsca na wątpliwości. W sobotni dzień, 26 kwietnia, w Watykanie odbyły się uroczystości pożegnalne dla papieża Franciszka, które przyciągnęły liderów z całego świata oraz przedstawicieli monarchii. Wśród przybyłych nie zabrakło księcia Williama oraz amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa. Ich obecność wzbudziła niemałe zainteresowanie ze strony mediów, głównie za sprawą ich wyboru stroju. Wybór koloru garnituru stał się prawdziwą burzą w szklance wody, prowadząc do licznych komentarzy i kontrowersji. Pogrzeb papieża Franciszka zgromadził w Watykanie przedstawicieli najwyższego szczebla, zarówno polityków, jak i członków rodzin królewskich. Ceremonia miała niezwykle podniosły i uroczysty charakter, co znalazło swoje odzwierciedlenie w strojach uczestników wydarzenia. Większość z nich dostosowała swoje stylizacje do wyjątkowej powagi chwili. Jednakże ubiór Donalda Trumpa stał się tematem numer jeden. Krytyczne głosy pod jego adresem rozbrzmiewają coraz głośniej w przestrzeni publicznej. Internauci skupili się przede wszystkim na barwie wybranego stroju. Prezydent Stanów Zjednoczonych wybrał granatowy garnitur, co wywołało falę negatywnych komentarzy. Zdaniem wielu internautów taki wybór świadczył o rażącym braku szacunku wobec uroczystego charakteru wydarzenia. Wypowiedzi na ten temat były jasne i dobitne, nie posiada nawet czarnego garnituru, podczas gdy jego żona Melania była ubrana całościowo na czarno. Jaki człowiek wkłada granatowy garnitur na pogrzeb oraz Donald w granatowym garniturze pokazuje brak klasy i dlaczego rzecznik amerykański nie wybrał czerni, wyglądało to na brak szacunku. Tymczasem Melania Trump, kobieta niezawodna w kwestii mody, zdecydowała się na klasyczną, czarną kreację, która doskonale wkomponowała się w atmosferę uroczystości, podkreślając powagę i dostojność wydarzenia. Czytaj również: Polska delegacja żegna papieża. Andrzej Duda obok Donalda Trumpa na ceremonii pożegnalnej Ojca Świętego. Niezwykłe wydarzenia w Watykanie. Książę William również nie przywdział czarnej odzieży na pogrzebie papieża Franciszka. Obserwatorzy zauważyli, że były prezydent Stanów Zjednoczonych nie dostosował swojego ubioru do charakteru uroczystości, co uznano za gest nieszanujący pamięci o zmarłym papieżu. Krytyka dotknęła go również za brak czarnego krawata. Według komentarzy, wizerunek Trumpa na uroczystości pożegnania stał się symbolem braku taktu.
Dostało się również księciu Williamowi. Syn króla Karola III pojawił się na ceremonii pożegnalnej Ojca Świętego w granatowym garniturze, do którego dobrał czarny krawat. Eksperci, rozmawiając z mediami, rozwiali wszelkie wątpliwości. Czy rzeczywiście Donald Trump i książę William popełnili modowe faux pas? Czytaj również, Szymon Hołownia robił zdjęcia na pogrzebie papieża Franciszka, teraz odpowiada krytykom. Polityk nie szczędził mocnych słów w swojej obronie. Specjaliści rozwiewają wszelkie wątpliwości. Czy książę William i Donald Trump naprawdę zaliczyli modowe wpadki? W rozmowie z dziennikiem Ewa Rubasińska-Janiro wyjaśniła, że obydwaj uznali wydarzenie za oficjalną wizytę. To zadecydowało o ich wyborze kolorów strojów. W europejskich i chrześcijańskich tradycjach garnitury na pogrzeb powinny być całkowicie czarne. Jednak na wystąpienia oficjalne często wybiera się odcienie granatu, które rzadziej widuje się na czarnych garniturach. Czerń pozostawiona jest na szczególnie podniosłe okazje, podkreśliła stylistka. Ekspertka zauważyła, że książę William wybrał ciemny granat, który zbliża się do czerni. Ten odcień granatu jest prawie czarny i elegancki, przez co może być noszony podczas takich okazji, na które założylibyśmy tradycyjny czarny strój, dodała w rozmowie z Faktem. Zwróciła też uwagę, że obaj panowie nie byli jedynymi osobami, które tego dnia pojawiły się w granatowych garniturach podczas uroczystości pogrzebowych. Wielu uczestników wybrało kolor granatu, ponieważ, w moim przekonaniu, potraktowali sytuację jako oficjalne wydarzenie polityczne, a nie osobisty moment oddania hołdu zmarłemu, mówiła Ewa Rubasińska-Janiro. Warto również zwrócić uwagę na burzę, którą wywołało zachowanie jednego z polityków podczas ceremonii pożegnania papieża Franciszka. Internauci nie kryli swojego wzburzenia i krytykowali sposób, w jaki zachował się Szymon Hołownia, wskazując, że jego postawa nie była odpowiednia dla tego rodzaju uroczystości. Świadczy to o tym, jak łatwo można narazić się opinii publicznej, kiedy oczekiwania związane z etykietą nie zostaną spełnione. Ewa Myncz w rozmowie dla znanego portalu zajmującego się życiem gwiazd i celebrytów podzieliła się swoją refleksją na temat wyboru koloru garnituru przez byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donalda Trumpa. Zaznaczyła, że kolor jego stroju był nieco jaśniejszy od tradycyjnego czarnego, który dominuje w pogrzebowych dress code'ach. Choć zarówno głęboki granat, jak i czarny są uznawane za odpowiednie na taką okazję, to właśnie klasyczny czarny jest najbardziej respektowany, uznawany za symbol szacunku. Zdaniem Myncz, strój Trumpa odbijał promienie włoskiego słońca, co mogło sprawić, że kolor wyglądał jaśniej i mniej formalnie. Jeśli jednak rzeczywiście prezydent chciał w ten sposób wyróżnić się oraz zaakcentować swoją odmienną osobowość i brak przywiązania do tradycyjnych zasad, to takie działanie można uznać za niewłaściwe, ponieważ odciągało ono uwagę od najważniejszego celu ceremonii, jakim było uczczenie pamięci papieża oraz skupienie się na jego ostatniej ziemskiej podróży. Tego typu decyzje dotyczące ubioru mogą czasem wywołać niepotrzebne dyskusje, które odciągają od istoty wydarzenia. Źródła tych informacji pochodzą z Fakt i Pudelek.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.